To może o tych hełmach dosłownie dwa słowa. Co to za urządzenia?
To jest przykład hełmu Teradum, który świeci światłem laserowym. Tu jest 80 źródeł światła, po prostu zakładamy sobie taki hełm na głowę. Codziennie, co drugi dzień, 20 minut zabiegu. I to światło czerwone, które tam jest emitowane przez...
Mogę włączyć?
Tak, tutaj masz z tyłu taki przycisk, tak.
Przycisk, tak, włączam. A, coś. A, i mówi do mnie, tak?
On gada do ciebie, tak, mówi ci połóż na głowę, będzie ci mówił po każdych, w drugą stronę.
Aha, w drugą stronę. A, i włączyły się, zobaczcie, włączyły się czerwone diody.
Tak jest.
Zaraz, tak.
Tak, tak. No przez słuchawki będzie ci ciężko.
No tak, to ja może wyłączę teraz. No bardzo ciekawe. I to rzeczywiście może wpłynąć na to, że będzie nam lepiej włos rósł na głowie?
Zgadza się, przy czym ta technologia ma trochę z takich cech specyficznych. Ona działa też na inne rodzaje łysienia, po pierwsze. Po drugie, jest technologią niezwykle bezpieczną.